Miałby swój własny startup. Był przecież przedsiębiorczy, pomysłowy i odważny. Co mu więcej potrzeba?
A pamiętacie, co mówili na lekcji historii? Godula był biedny, ale dzięki pracy i nauce został jednym z najbogatszych ludzi na Śląsku. Nie potrzebował TikToka, żeby coś osiągnąć.
Cześć, cześć, tu Karol G. Dziś pokażę wam, jak zostać milionerem w XIX wieku.
A tak serio, podziwiam go za to, że się nie poddawał. Wtedy nie było komputerów, kalkulatorów ani smartfonów, a on i tak potrafił planować, inwestować i pomagać innym.
I my też możemy się od niego uczyć. Nie tylko liczyć pieniądze, ale wierzyć w siebie. Nawet jeśli inni w nas nie wierzą.
Nasza szkoła nosi jego imię nie bez powodu. Tu też uczymy się, że warto być pracowitym i uczciwym.
I mieć marzenia. Może ktoś z nas też kiedyś zostanie takim Godulą XXI wieku. Tylko zamiast kopalni własna firma technologiczna albo wynalazek, który zmieni świat.
Albo szkoła przyszłości, gdzie roboty będą odpytywać, a my będziemy poprawiać ich błędy.
A pomnik Karola dalej będzie stał i patrzał, jak uczniowie z Goduli uczą się, rosną i spełniają swoje marzenia. Bo historia to nie tylko przeszłość. To coś, co żyje w nas.
Panie Karolu, dziękujemy za przykład odwagi i pracowitości.
Składamy te kwiaty w dowód pamięci i wdzięczności.
A my chcemy zostawić coś, co symbolizuje naszą szkołę dziś.
Niech płomień pamięci, niech to będzie znak, że pamięć o tobie żyje w każdym z nas. Niech płomień pamięci nigdy nie zgaśnie w naszej szkole.
I niech Twoje imię prowadzi nas w przyszłość, mądrą, odważną i pełną marzeń.
Niech nasza szkoła rośnie dalej, tak jak rosną nasze marzenia.
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękuję. Jutro kolejna rocznica urodzin naszego patrona Karola Goduli. Ja natomiast bardzo serdecznie zapraszam gości, uczestników uroczystości do szkoły, ale tak jak szliśmy z kościoła, najpierw będą goście, emerytowani pracownicy, potem uczniowie klas 1-3, natomiast 4-8 jeszcze z wychowawcami chwilę tutaj zostaną, tak żeby był porządek i bezpieczeństwo.